Dzięki za cierpliwość, mały. O, a to skąd? Co się stało z moim wózkiem?
Na program zaprosił Canal Plus, nadawca Speedway Grand Prix.
Przepis na udane dzieciństwo? Trochę wygłupów brata, nie za dużo surowego ojca,
Co robisz cały dzień? Przerzucam gówna innych ludzi, żebyście mieli co jeść.
dziwaczny kumpel do smaku,
Co mamy? Klops. Jestem na to uczulony. Co jeszcze?
szczypta niezręcznej miłości.
Układ rozrodczy kobiety. Co to jest? Uszy.
Voila! Cudowne lata. Od poniedziałku do piątku o 17:00 na Paramount Channel.
Gdybyś spotkał nastoletniego siebie,
Się pozmieniało.
to co by powiedział o twojej pracy? O tym, co jesz? A co o twoim samochodzie?
Pasy.
Niech będzie z ciebie dumny. Poznaj możliwości nowego CLA Coupé i innych innowacyjnych Mercedesów w salonach od 13 do 18 maja.
Wolałbym teraz składać meble.
A ja czekać, aż mój telefon się naładuje.
Ja wolałabym patrzeć w ekran komputera.
A ja wolałbym stać w korku. Ford Kuga. Okazja się nasuwa. Sprawdź nową ofertę Forda.
Potrzebujesz relaksu? W SKI pomagamy takim jak ty. Odwiedź naszą stronę i skomponuj podróż twoich marzeń. Wybierz z ponad 1 300 000 hoteli i przeszło 950 linii lotniczych. Zaznaj tego, co świat ma do zaoferowania. SKI. Nieograniczone możliwości podróży.
T-Mobile ma dla superbohaterów super prezent. Mixbox. A w nim Samsung Galaxy J4 Plus za złotówkę i jedna z figurek z filmu Marvela Avengers Koniec gry. Film w kinach.
Teraz wyjątkowa okazja w Orange. Smartfon Huawei Y6 w prezencie. Już dziś przyjdź do salonu, wybierz pakiet Orange Love i odbierz swój prezent. Oferta limitowana. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Orange.
Temperatura najgorętszych wód termalnych może dochodzić nawet do 80 stopni. Większość term ma jednak przyjemną temperaturę około 30 stopni. Temperatura i bogaty w minerały skład wód tworzą idealne warunki dla dobrego samopoczucia. A idealne warunki dla Twoich pieniędzy tworzy bogate w korzyści konto 360 stopni w Banku Millennium. Otwórz konto 360 stopni. Możesz nie płacić za konto, kartę, przelewy i wypłaty z bankomatów. Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Nieważne, czy jesteś księciem na ziarnku grochu, czy śpiącą królewną. Wyśpij się po królewsku, nie tracąc fortuny. Sprawdź promocję. Kupuj też na IKEA.pl. Dostawa od 15 zł w całej Polsce. IKEA. Niech żyje dom.
Dlaczego warto kupować w TK Maxx? Jak odkryć skarby, których potrzebuję? Jak taniej kupić marki światowe?
Jak zyskać Max w TK Maxx?
Idź do TK Maxx z pozytywnym nastawieniem, znajdź perełki znanych marek i kup je taniej. Ile ta markowa torebka kosztuje?
TK Maxx świetną jakość taniej oferuje.
Szalone możliwości każdego dnia. Zyskaj Max w TK Maxx.
Przepraszam, ale tu była wypożyczalnia.
Tu jest wypożyczalnia pieniędzy.
Pieniędzy?
Tak, każde 10 tysięcy złotych pożyczki to koszt tylko 500 złotych rocznie.
A wie pani, gdzie jest wypożyczalnia kaset?
To trzeba się cofnąć. Jakieś 20 lat.
Pożycz pieniądze w Eurobanku. Teraz za każde pożyczone 10 tysięcy złotych koszt to tylko 500 złotych rocznie i ani złotówki więcej. RRSO jedynie 9,5%.
Xbox One S. Uruchom wyobraźnię i przeżywaj wspaniałe przygody. Graj ze znajomymi w sieci. Ciesz się obrazem HDR w grach. Xbox One S. Gry i rozrywka w 4K. Zestawy do nabycia w sklepach MediaMarkt i na MediaMarkt.pl.
Każdy ubezpieczyciel obiecuje Ci najtańsze ubezpieczenie. Teraz łatwo sprawdzisz, gdzie naprawdę zapłacisz mniej. Wejdź na rankomat.pl. Wypełnij formularz i zobacz porównanie cen OC i AC kilkunastu firm, w tym Link 4, AXA Direct, Aviva czy Generali. Niektórzy znajdują ubezpieczenie tańsze nawet o połowę. Rankomat.pl. Ubezpieczenia tańsze nawet o połowę. Planujesz wyjazd? Teraz porównasz także ubezpieczenia podróżne.
W sercu bitwy budzi się w nas rycerski duch. Rozwijamy nasze skrzydła. Nic nas nie powstrzyma. Polskie czołgi wjeżdżają do bitwy. Polska siła, polska chwała.
Kiedy twoje dziecko zaczyna się wiercić czy raczkować, przewijanie może być trudne. Pieluchomajtki Pampers Pants doskonale dopasowują się do kształtów ciała maluszka. Łatwo je założyć i równie łatwo zdjąć. Co więcej, utrzymują skórę suchą aż do 12 godzin, nawet gdy dziecko jest w ciągłym ruchu. Pieluchomajtki Pampers Pants.
W domu nic cię nie zaskoczy, gdy masz parownicę Kärcher. Gorąca para wodna usuwa wszystkie zanieczyszczenia i likwiduje bakterie, pozostawiając powierzchnię higienicznie czystą.
Kärcher makes a difference.
Indiana Jones 1-4 na Paramount Channel.
Na program zaprasza sponsor. Właściciel marek Keter i Kerwer. Pingwiny z Madagaskaru.